No siemanko Elson, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, Michał z tej strony. Drodzy Państwo, polecimy sobie dzisiaj z szybkim, łatwym, prostym i fajnym testnetem na świeżej sieci budowanej dzięki Cosmos S D K. Konkretnie chodzi mi o Neutrona. I to jest bardzo fajny projekt i bardzo chciałbym się załapać na taki airdrop. Będziemy klikać sobie tego, tego testneta dzięki Astroport, czyli temu dexowi na Terra. No wiem, trochę niesmak pozostał, ale pójdzie nam to bardzo gładko, tylko tokenów mają trochę mało. Tak czy siak nie będzie ten testnet wymagał żadnego nakładu finansowego, nie będzie tutaj żadnych akcji na social mediów. Czyste mięso, klikanko na deksie, także już nie przeciągając, zapraszam na intro! Tutaj lecimy sobie, wbijamy do nich na Twittera. No i jest informacja o tym testnecie, testnet Bar-, Barion i musimy wbić tutaj na Astroport. Generalnie, bo tutaj jest cała instrukcja, jest u nich, więc na początek będziemy musieli wejść sobie na Explorer i dodać tą sieć do naszego Keplera. Ja już to akurat zrobiłem. Powinniście kojarzyć, tutaj się po prostu podpina tego Keplera. Nie wiem, czym mogę wam to... O, tutaj to jest. Tutaj musicie mieć Keplera zaznaczonego, tutaj dajecie Enable, wtedy wam pokażę dodanie tej sieci. Dajecie tutaj Next i później powinien wam tutaj, o, możecie na przykład, ja akurat się nazywam ja, że to jestem ja. I dajemy Next i tutaj będzie nasz adres. Dajemy Save, jest zapisany, możemy go sobie skopiować i wtedy wracamy tutaj do nich i wbijamy na Telegram. I na Telegramie jest taka komenda, dobra, tak to zrobimy, komenda jest request i wasz adres. No i uwaga, bo zrzucą nam tutaj aż dwa tokeny N T R N i tam oczywiście wszystkie swapy. E, musimy przełączyć się na sieć testową, ale to Wam za chwilę pokażę. I tutaj jest informacja, że im więcej transakcji zrobimy, tym, e, bardziej możliwe jest to, że zakwalifikujemy się na ten Astro Badge, czyli taką odznakę dumy od Astroport. Ja już mam takie dwa, trzy kagańce nawet. Trzeba zrobić swapy, L P, staking i generalnie dobrze by było sobie wrócić tutaj do tego testnetu tak co jakiś czas, żeby no jak oni chcą dużo transakcji, to czemu nie? A tutaj wbijamy teraz i zaraz Wam pokażę, gdzie tutaj się konkretnie łączymy. Tutaj musicie sobie, będziecie mieć to schowane, o, i widzicie, że ja tu jestem teraz Terra Mainnet, ale jak wejdziecie sobie tutaj, Neutron, to elegancko możecie robić swapy. Tak jak widać, ja mam tutaj te dwa tokeny. No i nie wiem, czy pamiętacie, jeśli mieliście Astroport na, Astro, token Astro na Lunie i jeśli mieliście jakąś Lunę, no to tutaj jest airdrop, tylko trzeba się znowu przełączyć z powrotem tutaj, wejść tutaj i tutaj możecie wkleić swój adres Terra i generalnie można się tutaj również połączyć portfelem Terra Station, bo to jest Astroport. Dobra, wracamy teraz tu z powrotem na ten testnet, na Neutrona. Nie wiem, jaki konkretnie tam jest limit, ale kaza-, kazali mi czekać tysiąc czterysta trzydzieści osiem minut, także możemy póki co się pobawić tymi dwoma tokenami. Tutaj porobimy sobie mikroswapy, mikropule, ale ciach, tak jak widać, leci to bardzo szybko. Także teraz możemy sobie na przykład U S D C, tutaj trochę więcej weźmiemy, zaszalejemy, bo będziemy stawiać pulę płynności. Tu w ogóle jest bardzo dużo opcji na te pule płynności, także można, można się pobawić, ale tak jak widać, leci to bardzo szybko, także chciałbym taki airdrop, chciałbym, może mnie słyszą. Podobno zatrudniają, także ja bym chciał jak coś. Dobra, <laughs> robimy tego swapa. Confirm swap. Lecimy z tym, leci to po prostu pięknie, elegancko. Ja bym tak chciał. Tak jak na Terra kiedyś się latało, tak by można było tutaj polatać. Dobra, więc jak już mamy wszystkie tokeny, możemy uderzyć na te liquidity poole tutaj, proszę bardzo, U S D C do U S D T, Astro, no wszystkie możliwe kombinacje tutaj są chyba. A ja będę takie mikropule stawiał, o, proszę bardzo. Confirm swap, zatwierdzamy i tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, cztery sekundy, elegancko, nawet nie. Astro teraz dodajemy tutaj tego, też jakiegoś takiego mikropula. Tutaj to nawet maksa mogę mu dać, niech ma, niech to leci, niech to zarabia. Dobra, tutaj już siedzi. Teraz potrzebujemy jeszcze trochę tokenów Astroport, jednak za mało sobie go wymieniłem. Mogę tyle go wziąć. Teraz dopiero będziemy stawiać te baseny, że ho, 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 elegancko. Tu już lecimy z kolejnym. Ciach, add liquidity, confirm. No takie testnety to się fajnie klika, tylko żeby jeszcze coś z tego było na koniec. Może nas tu poczęstują jakąś odznaką, zobaczymy, co z tego będzie. Można sobie też popróbować i pousuwać te pule. Ja to lubię tak po pięćdziesiąt procent sobie usuwać i później na przykład kolejne dwadzieścia pięć procent i tak sobie ciachać je, nie? Tak, żeby po prostu potestować wszystkie opcje. Wiecie, o co chodzi, nie jesteście tu od wczoraj. Jeszcze tam można sobie na przykład slippage tu pozmieniać, nie? Tak dalej. Można porobić takie kombinacje, o takie rzeczy. Fikołki, szpagaty i różne inne poszło. No dobra, to dodamy sobie jeszcze tak na, na szybkości tutaj resztę tych puli, żeby to było, a później na przykład na drugi dzień możecie sobie wrócić, sprawdzić, co tutaj się dzieje. Czy może są tutaj jakieś nagrody do odebrania, czy coś, nie wiem.
Dobra, jedziemy z tym. Confirm. Tutaj zatwierdzamy. No chyba będzie jeden z szybszych testnetów, mi się wydaje. Ale kiedyś pobiłem rekord normalnie poniżej pięciu minut chyba to było. Taki był szybki, sprawny testnet. W ogóle chcę nagrać kilka wideo tak na zaś, bo będę niedługo trochę podróżował. Także też nie chciałbym was zostawiać bez materiałów. Także w sumie to nie wiem, kiedy dodam ten materiał. Dobra, tutaj już mamy wszystko zrobione. Możemy jeszcze wrócić na ten Explorer tutaj, bo oni też mówili o tym stakingu i tutaj jest właśnie staking. I dobrze by było sobie zostawić coś. Ale ten staking chyba jeszcze nie jest włączony, bo tutaj nie ma żadnych walidatorów, proszę Państwa. Także chyba niestety musimy ich obserwować i tak jak mówiłem, no, trzeba będzie tu wrócić, niestety. Nie pozbędą się po prostu nas tak łatwo. Jak będą jakieś głosowania, to też będziemy głosować, żeby tak jak napisali, żeby zostawić tutaj ślad, a im więcej, tym lepiej. Także dzięki wielkie, zostaw jakiegoś komentarza, jakiegoś lajka i siemanko, pozdrówki, yo!